Dzień dobry. Witam Cię w pierwszym odcinku Poranku z Sensem. To 10 minut specjalnie dla Ciebie, abyś obudził w sobie nie tylko ciało, ale i ducha, ponieważ człowiek jest jednością tych trzech wymiarów: ciała, psychiki i ducha. Dziś postaramy się odpowiedzieć na pytanie, które może zmienić cały Twój dzień. Dlaczego wstaję? Dla jakiej wartości chcę dzisiaj wstać? Dla jakiego sensu, dla jakiego celu? Co jest warte tego, abym dziś wstał z łóżka? W logoterapii wierzymy, że to życie stawia przed nami pytania, a my odpowiadamy na nie naszym działaniem. Nie chodzi o to, by pytać ciągle dlaczego. Dlaczego to się wydarzyło? Dlaczego znowu ja? To pytanie często prowadzi nas w ślepą uliczkę. Równie dobrze możesz zapytać, dlaczego nie? Zachęcam Cię do tego, żebyś częściej zadawał sobie pytanie, po co? Po co mam dzisiaj wstać z łóżka? Po co mam się zmierzyć z tym wyzwaniem? Po co mam po raz kolejny przejść przez tę trudność? Czego w tej sytuacji chce ode mnie życie? Jakie zadanie przede mną stawia? Viktor Frankl mówił, że sens jest czymś, co się odkrywa, ale nie wymyśla. Nie nadajemy sobie sensu. On jest obiektywny, istnieje niezależnie od tego, czy chcemy, czy nie chcemy, czy go widzimy, czy go nie widzimy. Jest i przeznaczony jest właśnie dla mnie. Jest indywidualny, niepowtarzalny, dopasowany do mnie. Ale też ukrywa się w sytuacji, zależy od okoliczności mojego życia. W związku z tym jest zmienny. Frankl sam w najtrudniejszych chwilach, których doświadczał w obozie koncentracyjnym, codziennie robił ten wysiłek, aby znaleźć powód do tego, aby wstać, wyjść na kolejny apel, pójść do ciężkiej pracy, czy przeżyć kolejny dzień w głodzie. Tym powodem był czasami jeden człowiek, któremu mógł i chciał pomóc, albo myśl o swoich bliskich, których miał nadzieję spotkać po wojnie. Najczęściej jednak to była właśnie logoterapia. Logoterapia, którą stworzył i chciał przekazać światu.
Bardzo często przy życiu trzymała go nadzieja na to, że będzie w stanie napisać książkę, która da to przesłanie o logoterapii całemu światu. To były jego dlaczego. To były jego odpowiedzi na te pytania, dlaczego mam dziś wstać? I dzięki tym odpowiedziom znajdował odpowiedź na pytanie, jak mam to zrobić, jak mam to przeżyć, jak mam to wszystko wytrzymać, co jest nie do wytrzymania, po ludzku rzecz biorąc. I tutaj przychodzi mu z pomocą właśnie jego duch, jego duch i wszystko to, co się w nim ukrywało. Ten duch, który pomimo słabego ciała i być może słabej, już niedomagającej psychiki, wciąż był silny, wytrwały. Dlaczego stawianie sobie tych pytań jest tak bardzo ważne? Codzienność łatwo zamienia nas w automaty. Wstajemy, bo trzeba, bo budzik zadzwonił, bo praca czeka, bo dzieci płaczą, bo co ludzie powiedzą. Bardzo często jesteśmy też pod wpływem naszej psychofizyki i to nasze instynkty nami kierują, nasze uczucia lub nasze myśli, które przecież nie zawsze prowadzą nas we właściwą stronę. Jeżeli się nie zatrzymamy, nie uświadomimy sobie tego, kim naprawdę jesteśmy, jak cenną jesteśmy osobą, to możemy przeżyć ten dzień, ale też i całe życie tak, jakby nas w ogóle nie było. Dlaczego aż tak? Bo Frankl nauczył nas, że człowiek nie jest tylko swoim ciałem, nie jest tylko swoją psychiką. Nie może się koncentrować na swoich uczuciach, nie może się koncentrować na swoich popędach, ponieważ przede wszystkim jest duchem, jest osobą duchową. To tam ukrywa się nasza tożsamość, to tam ukrywa się nasza wartość, to tam skrywa się sens, wolność, odpowiedzialność, nie w naszej psychofizyce, ale właśnie w naszym wymiarze duchowym. Dlatego tak ważne jest, żeby te kondycje ducha codziennie w sobie utrwalać, ćwiczyć i rozwijać, żeby ducha nie pomijać, żeby go zauważyć, żeby go odkrywać, żeby go w sobie podnosić, ponieważ duchem jestem. To jest moje jestestwo, a ciało i psychikę mam. Logoterapia przypomina nam, że sens nie musi być wielki ani spektakularny. To są często bardzo małe rzeczy. Może być to okazanie troski komuś bliskiemu, może być zrobienie rzeczy, której nie zrobiłem i nie robię od dawna, ponieważ ją odwlekam. Nie znajduję w sobie siły i mnóstwo wymówek, które nie pozwalają mi się tym zająć. Może to być chwila rozmowy z kimś, kto od dawna na nią czeka. Dlaczego wstaję? To nie jest pytanie filozoficzne, ale to jest pytanie, które ma nas nawigować, swoisty kompas dnia.
Dlaczego dziś mam wstać? Dla jakiej wartości się podniosę z łóżka? Dla jakiej wartości podejmę się tych wszystkich zadań, które stawia przede mną życie nieustannie? Co jest warte tego, abym podjął tą decyzję? Poćwiczmy razem. Usiądź wygodnie. Weź powolny, spokojny oddech. Najpierw wdech nosem i długi wydech ustami. Zrób to ponownie. Jeżeli możesz, zamknij oczy. Pomyśl o tym, że masz przed sobą cały dzień. I to ten dzień jest tym konkretnym pytaniem, które stawia tobie życie. Co dzisiaj jest tym jedynym powodem, dla którego wstaniesz, dla którego zjesz śniadanie, umyjesz się i wyjdziesz z domu? Do czego konkretnie zaprasza cię życie? Gdzie ten sens ci się objawia? Co ciebie dzisiaj woła? Może to być ktoś, komu chcesz dać swoją obecność. Może będzie to zadanie, które ma sens większy niż samo zrobienie go. Może czeka na ciebie moment, który mógłbyś dzisiaj przeżyć w pełni, z większą uważnością niż zwykle. Pozwól, by myśl sama się pojawiła. Nie oceniaj jej. Po prostu ją przyjmij. Teraz dokończ w myślach zdanie. Dziś wstaję dla. I dodaj swój powód. Może być krótki, może być nieoczywisty. Ważne, że jest to Twoja osobista odpowiedź. Pamiętaj, życie Cię zawoła. Życie Ci podpowie. Poczuj, jak to zdanie układa się w Tobie. To Twój kompas na dziś. Zapamiętaj je lub zapisz. Jak używać swojego dlaczego? W ciągu dnia wróć do niego, szczególnie wtedy, gdy pojawi się zniechęcenie czy rozproszenie. Powiedz sobie w myślach, przecież wiem, po co dziś wstałem. Dlaczego? To pomoże Ci utrzymać kierunek nawet wtedy, kiedy przyjdą rozproszenia, kiedy Twoje myśli będą Cię prowadzić w inną stronę. W logoterapii nazywamy to przyjęciem postawy, świadomego wyboru wobec tego, co nas spotyka. Twoje dlaczego jest właśnie taką postawą.
Na dziś zostawiam Ci to jedno zdanie. Wstaję, bo życie dziś czegoś ode mnie oczekuje i jestem gotów na to odpowiedzieć. Niech to będzie Twój rozduch, rozgrzewka i pobudka ducha, który w Tobie mieszka. Bo gdy duch jest obudzony, ciało znajdzie sposób, by iść dalej i uczucia się podporządkują. Do usłyszenia jutro w kolejnym poranku z sensem. Do zobaczenia.